Cześć, z tej strony Mateusz, dzisiaj z pytaniem, pod co trenuję? Witam Was po wakacjach albo pod koniec wakacji, w zależności kiedy mi się zachce zmontować ten film, ale witam Was, jesteśmy w Tijuanie, 32 stopnie, wiecie o co chodzi, nie? Kiedy twój ulubiony raper mówi, że wiecie o co chodzi, a wy nie wiecie o co chodzi. Dobra, przez ostatnie 2 tygodnie byłem na zgrupowaniu z moim klubem dwubojowym UKS Talent, daleko w górach, gdzie nie docierał zasięg, internet i wreszcie był święty spokój, <laughs> alleluja. Powiem Wam, nic tak nie relaksuje jak właśnie góry, przynajmniej mnie, nie? Święty spokój, nikogo nie ma dookoła. Można by powiedzieć, że 2 tygodnie ciągłego treningu 2 razy dziennie dało w kość. Oczywiście dało, ponieważ boli mnie wszystko, barki, łokcie, plecy, kolana <laughs> i tak dalej. Także polecam Wam odpuścić raz na jakiś czas, jeśli macie taką możliwość, nie jechać sobie na all inclusive, gdzie są wszystkie Janusze dookoła, tylko pojechać sobie tam, gdzie nie ma absolutnie nikogo. I jeśli obserwujecie mnie na Instagramie i na Facebooku, Instagram Mlekoks, Facebook Squats and Milk, Squats and Milk, to widzieliście na pewno przebitki zrobienia dwuboju, zrobienia trójboju, zrobienia przysiadów w taśmach, robienia wyciskania leżąc w koszuli, robienia różnych dziwnych ćwiczeń, czy to właśnie trójbojowych, czy to trójbój RAF, czy to po prostu właśnie dwubój, podnoszenie ciężarów, którego zrobiłem sporo i wydawać by się mogło, że tak sobie trenuję bez sensu, robiąc wszystko naraz, a wiadomo, że jeśli chcesz być w czymś dobry, to musisz trenować tylko jedną rzecz, jeśli chcesz być dobry w sprzęcie, to trenujesz tylko w sprzęcie, jeśli chcesz być dobry RAF, to trenujesz RAF, jeśli chcesz być dobry w dwuboju, to trenujesz dwubój, jeśli chcesz być dobry, mieć dużą sylwetkę, to trenujesz kulturystycznie, a nie trójbój, nie? Więc czemu trenuję wszystko naraz? Dlatego, że lubię. A tak na poważnie, jakie są zalety dwuboju pod kątem rozwoju właśnie siłowego w trójboju, czy takiego ogólnego rozwoju, nie? Podnoszenie ciężarów, czyli rwanie i podrzut, to nie jest dyscyplina do końca siłowa, czyli nie limituje tam nas maksymalna siła, czyli nie ma czegoś takiego jak w martwym ciągu, że podnosisz to powtórzenie i sztanga 4 sekundy idzie do góry, ty tam się bujasz, ci krew z nosa leci. Nie, nie. W dwuboju liczy się moc, czyli umiejętność wygenerowania jak największej siły w jak najkrótszej jednostce czasu. Ale teraz kącik biblioteczny, może dodam to do mojego programu publicystycznego, opiniotwórczego, rozrywkowego na stałe. Tutaj mamy książkę Programowanie treningu siłowego Marka Rippetoe. Kontynuacja książki Zacznij od siły, czyli Starting Strength. I tutaj mamy właśnie na przykład wyliczenie różnica generowanej mocy pomiędzy martwym ciągiem 300 kg a zarzutem 150 kg. I wydawać by się mogło, że martwy ciąg 300 kg to super tutaj moc, hiper, ale właśnie nie. Moc to jest ta praca w jednostce czasu. I tutaj jest błędna nazwa powerlifting. Power to jest właśnie moc, a powerlifting, czyli trójbój, nie ma nic wspólnego ze słowem power. Jeśli na przykład rozpisujecie sobie plany i macie tam coś takiego, że macie dzień siłowy i dzień masowy, to wcale nie jest dzień hyper i dzień power. Nie, skreślcie to słowo power, ponieważ power to jest moc. Liczy się strength. Tak jak tutaj mamy starting strength, nie starting power.
I właśnie tutaj różnica pomiędzy martwym ciągiem 300 a zarzutem 150 jest kolosalna, ponieważ mimo że oczywiście musimy mieć większą siłę do wykonania martwego 300, to moc przy martwym ciągu 300 kg to jest według tych obliczeń tutaj bla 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 w 4 sekundach, jeśli podnosisz, to jest 477 watów, a natomiast całkowita wartość mocy, jeżeli zarzucasz w ciągu 0,6 sekundy, to jest 3111 watów, czyli mamy jakieś 8 razy, sorry, nie jestem dobry z matmy, jakieś 8 razy większą moc. Czyli rzuca nam się w oczy, że jeśli chcesz poprawić swoją moc, czyli pracę w jednostce czasu, to nie robisz żadnych dziwnych, nie wiem, wyciskań na klatę szybko. Nie, robisz właśnie dwubój. Oczywiście też różne inne rzeczy, nie? Jak na przykład skoki czy sprinty, nie? Ale jeśli chcesz właśnie coś przyświrować ze sztangą, żeby być szybszy i sprawniejszy, to najlepszą opcją jest właśnie podnoszenie ciężarów, czyli rwanie, zarzut, góra, zarówno na unik, jak i na nożyce, wszelkiego rodzaju ciągi dynamiczne i różne akcesoria. Także gorąco polecam każdemu, kto jest wolnym klockiem. I teraz pytanie, czemu warto być szybszym? Jeśli jesteś drewniakiem, takim jak ja, czyli na przykład najczęściej widać drewniactwo po tym, że wykonujesz powtórzenia dosyć wolno. Jeśli na przykład w przysiadzie schodzisz powoli, nie jesteś się w stanie odbić, to znaczy, że właśnie mógłbyś skorzystać na tej szybkości. Jeżeli twoje oderwanie martwego ciągu jest dosyć powolne i robisz to powtórzenie i robisz, to również przydałoby się poćwiczyć szybkość. Jeżeli nie jesteś w stanie skoczyć do góry, bo lecisz jak kłoda, również przydałoby się poćwiczyć szybkość. I właśnie z mojego doświadczenia właśnie ten dwubój dawał mi najlepsze przełożenie, jeśli chodzi o bycie szybkim i nie bycie drewnianym. I tutaj na przykład ostatnio na Instagramie robię taką serię, od bardzo dawna robię taką serię Q&A cotygodniową, że wypiszecie mi pytania, ja wam odpowiadam w kilku słowach tekstowo. I właśnie było pytanie odnośnie dwuboju. I widzicie, najlepiej do dwuboju nadają się paradoksalnie osoby, które nigdy nie ćwiczyły żadnych kulturystyk, żadnych trójbojów, innych rzeczy, które właśnie cię spowalniają, powodują, że jesteś powolny, pospinany, bo wiecie, jak to jest. Osoba, która trenuje dosyć długo trójbój, najczęściej jest właśnie takim wolnym klockiem. Nic nie umie zrobić poza przysiadem, ławką, martwym. Nie, to jest bardzo częste, że idziesz robić przysiad, dobrze się czujesz, ławka, dobrze się czujesz, martwy, dobrze się czujesz, ale jak masz zrobić cokolwiek funkcjonalnego, to od razu się albo wszystko boli, albo nie masz mobilności, albo nie umiesz tego zrobić. Ja generalizuję. To nie jest tak, że nagle ty, który trenujesz trójbój 2 miesiące, już stałeś się pospinanym klockiem. Nie, nie. Ale ostatnio jest właśnie trójbój jest coraz bardziej popularny. Tak jak debiuty. 2 lata temu mieliśmy na debiutach tam mało, bardzo mało osób. Byłem tam, oglądałem. Rok temu, kiedy startowałem na debiutach, już było bardzo dużo osób. A to, co się w tym roku podziało na debiutach, to jest Miejsca, które w zeszłym roku schodziły na przykład tam, nie wiem, miesiąc, teraz zeszły w 2 godziny. Także widzicie, jaka jest popularność tego sportu. Może częściowo troszeczkę dzięki mnie, ale właśnie no, ze względu na to, że trójbój jest coraz bardziej popularny, to muszę Was ostrzec, żebyście nie ćwiczyli tylko i wyłącznie właśnie głównych ćwiczeń, ale też zadbali o tak zwane GPP, General Physical Preparation, czyli generalne przygotowanie fizyczne, czy też ogólne przygotowanie fizyczne, czyli innymi słowy nie bycie drewnianym klockiem, tylko zadbanie o takie aspekty swojego rozwoju, jak właśnie szybkość i moc oraz mobilność. I właśnie tutaj dwubój również idealnie się sprawdza, jeśli chodzi o mobilność. Nie umiesz zrobić przysiadu ze sztangą nad głową, nie nadajesz się do niczego. Poziom twojego wytrenowania, jeśli chodzi o mobilność, jest zerowy. Jeśli natomiast umiesz zrobić poprawny przysiad ze sztangą nad głową, z powiedzmy tym gryfem 20-kilowym, to już szanuję. I tak naprawdę zaplątałem się tutaj w kable. <laughs> Urwiesz mi od internetu kabel. Dwubój rozwiązuje wszystkie problemy trzeciego świata, takie jak na przykład nieumiejętność trzymania spięcia brzucha czy spięcia pleców, ponieważ w dwuboju bardzo dużo ćwiczeń wykonujemy z jakiegoś tam nakrycia, z pozycji z nadkolana, spod kolana, jest dużo pracy nad izometrią, dużo pracy nad spięciem ciała. Jeżeli puszczają ci plecy na przysiadzie i martwym, to dużo ćwiczeń na przykład robionych szerokim chwytem, chwytem rwaniowym, czy to ciągi rwaniowe, dynamiczne ciągi rwaniowe, właśnie rwanie, rwanie na proste, one mogą te problemy do pewnego stopnia gdzieś tam rozwiązać. Nie możesz na przykład zbudować siły nóg, no to hej, w dwuboju najczęściej ćwiczysz nogi poniekąd codziennie, ponieważ zarówno rwanie, jak i podrzut są ćwiczeniami głównie właśnie na nogi, nie? I później się okazuje, że jest taki dwuboista, który ma tylko nogi, a nie ma góry. To jest całkowicie normalne. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że dwubój jest sportem o wiele bardziej, powiedzmy, sportowym, nie? Niż trójbój, gdzie brakuje czasami tego podstawowego przygotowania i ludzie nie są w stanie wykonać żadnej życiowej funkcji poza przysiadem, ławką i martwym. Ale również pewnie widzieliście, że wrzucam przysiady w taśmach, czy też wyciskanie leżąc w koszuli i wydawać by się mogło, że to jest kompletnie inny sport, to tak naprawdę, no może nie do końca, ponieważ pierwszą zaletą takiego treningu jest to, że przyzwyczajamy się do większych ciężarów. Jeżeli na przykład 95% swojego czasu robimy zwyczajne przysiady, na przykład na 5% czy 10% treningu wrzucamy sobie te taśmy, czy nawet ten kostium, to czujemy duży ciężar na plecach. To po pierwsze działa świetnie, jeśli chodzi o aspekt psychiczny, po drugie świetnie działa, jeśli chodzi o wzmocnienie naszego koru i góry pleców, ponieważ jak już wiecie z filmików z Piotruniem, 5 naczelnych zasad poprawnej techniki, gdzieś tam się przewijało parę razy, że pierwsza zasada to spinaj brzuch, druga zasada spinaj pośladki, trzecia zasada spinaj plecy, łam sztangę, bla bla bla. No właśnie tak. Jeżeli całą robotę wykonują za ciebie te, no nie całą robotę, nie, ale wiadomo, o co chodzi. Jeżeli całą robotę wykonują za ciebie powiedzmy te taśmy, czy też kostium, ale i tak ciężar masz na plecach, to Twoim słabym ogniwem będzie właśnie wszystko od dołu brzucha właśnie po miejsce, gdzie leży sztanga w przysiadzie, czy też po prostu po górę pleców w martwym. Czyli istnieje spore prawdopodobieństwo, że jeśli zakładasz ciężar większy niż 100% swojego maksa, to będzie limitować cię to, że nie umiesz spiąć brzucha, nie umiesz spiąć pleców i się wyginasz, gniesz, sztanga cię wgniata w ziemię. Product placement, pijcie kawę Golden Bow z 500 mg kofeiny tutaj jest, już mi ręce latają. Ale tak naprawdę zostałem dosyć mocno zainspirowany do sprzętu przez m.in. Studio Mocy, czyli głównie właśnie Bartka i Grześka oraz no, do pewnego stopnia to, co wyczynia Zuza Kula, wicemistrzyni świata sprzed kilku dni. No naprawdę robi to solidne wrażenie. Naprawdę sprzęt jest fajny. I tak naprawdę morałem tego filmu jest to, żeby nie zamykać się tylko i wyłącznie na jedną rzecz. Jest taka koncepcja nazywana Super Total. Super Total oznacza to total właśnie z trójboju oraz dwuboju, czyli to twój łączny total z przysiadu, martwego ciągu, wyciskania leżąc, rwania i podrzutu, nie? I moim takim mini celem jest kiedyś zrobienie 1000 kilo, łącznie licząc w tych 5 bojach. Oczywiście ludzie robią 1000 kilo w totalu w trójboju, nie? Oczywiście nic mi do tego, ale gdzieś to jest tam w tle, że chciałbym polepszać się w różnych dyscyplinach i chciałbym próbować różnych rzeczy, ponieważ nie ma co się zamykać, jest to po prostu nudne. I tak jak miałem w swoim życiu aspekty, gdzie robiłem tylko dwubój, tylko trójbój, tylko jakieś tam pakerki, no to tak naprawdę gdzieś patrząc na duży obrazek, wszystkie te aspekty są bardzo fajne. I przede wszystkim no tutaj jest ten aspekt sportowy, nie? Że nie ćwiczysz tylko po ten większy biceps, nie? Coś takiego, tylko masz jakiś faktyczny cel, że przychodzisz na trening, chcesz coś osiągnąć, a nie tylko chcesz się zmęczyć. I to jest właśnie magiczna różnica pomiędzy treningiem a ćwiczeniem. Ćwiczysz, żeby się spompować, trenujesz, żeby osiągnąć jakiś konkretny cel. I to jest, wydaje mi się, że morał tego programu, czyli trenuj pod swój cel, chyba że nie trenujesz, to wtedy trenuj pod spompowany biceps, a wtedy nie wiem, co się stanie, ponieważ nie jestem specjalistą od tego. I na sam koniec oczywiście zachęcam do pisania w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie, niezależnie czy to jest więcej treningów z dwuboju, czy trójboju, czy o sprzęcie, czy o programowaniu treningowym, czy o czymkolwiek innym. Walcie wasze propozycje w komentarzach, sprawdźcie oczywiście e-booka Słabe Ogniwa w trójboju na mlekoks.pl. Nie zapomnijcie wejść na Facebooka, Instagrama Mlekoks, gdzie jest o wiele więcej merytoryki, a nie tylko podcastów z Piotruniem. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć więcej podcastów z Piotruniem, to walcie tematy do naszej merytorycznej, filozoficznej dyskusji. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.